Cześć wszystkim, ja jestem Grzesiek i to jest unboxing kostek od MrUka. Kostki odebrałem wczoraj z paczkomatu wieczorem, ale bardzo źle się czułem. Zajrzałem do środka, pomyślałem, jednak zrobię unboxing tego wszystkiego. W środku mamy kilka ciekawych kostek. Stary Dayan Zhanchi, czerwony, ja mam Zhanchiego purpurowego. Dalej mamy nowy Zhanchi 2018, TengYun M i Guhong V3 M. Ja mam starego Guhonga, chyba V1, tak mi się wydaje, że to ten. W każdym razie mam starego Guhonga, ponieważ Mruk dał mi takie zadanie, żebym spróbował odpowiedzieć na pytanie, czy Dayan jako firma przegapił swój czas. Znany producent, miłego układania, pozdrawiam Mruk, dzięki bardzo. Dayan, znany producent kostek, także tych kostek zmiennokształtnych, których Mruk jest fanem. W swoim czasie firma bardzo popularna, wielu zawodników układało na niej. Jak ja zaczynałem speedcubing w 2013, to były topowe kostki. Ja akurat na Dayany się nie załapałem, to znaczy ani Guhong, <laughs> ani Zhanchi feelingiem swoim mi nie odpowiadały. I ja wolałem Fangshi, później Weilonga i w tą stronę poszedłem, natomiast znam zawodników, którzy układali, więc przyjrzymy się tym kostkom. Na pytanie, no nie odpowiem jeszcze, bo czeka mnie spore, spore wyzwanie, no ale przyjrzyjmy się im. Może ja na początek po prostu wyrzucę je wszystkie z pudełka. To jest TengYun. Tu jest Dayan 2018, czyli to jest Zhanchi. Tu jest Guhong trzeciej generacji, czyli to jest Dayan ten normalny. Czyli tutaj mamy dwa Dayany Zhanchi, to jest, zdaje się, właściciel tej korporacji, jeszcze stare zdjęcie, tak mi się wydaje. Nowy Dayan Zhanchi 2018, TengYun i Guhong. Tak to nam wygląda. Uprzątnijmy figury i zacznijmy od tej kostki, ponieważ ze ściągi wydedukowałem, że to jest stary Dayan Zhanchi na plastiku czerwonym. Co prawda tutaj pudełko mówi nam, że to jest Dayan Cube Dayan Zhanchi 2018. Te dwa pudełka są identyczne i to jest chyba właściciel tej korporacji. Przynajmniej tak mi się wydaje w swoim czasie. Chyba w wolnym czasie poszukam pudełka od Dayanów, bo ja nie <laughs> wyrzucam pudełek. Dobra, ale jak tylko zerkniemy do środka, to zaraz się okaże, co to jest za kostka. Dobra. I to mi wygląda na Zhanchi po prostu. No, wygląda na starego Zhanchi. Musiałbym przynieść dla porównania, tak, ale trójdzielny narożnik.
A przyniosę dla porównania. Dobrze, no więc jestem... <laughs> Dla was to chwila. Dobrze, no więc to jest Guhong, a to jest Zhanchi i nawet znalazłem właśnie pudełko po starym Zhanchi, więc widać, że to jest ten sam gość. Tak, ta sama wersja pudełka. Dobra, i teraz przyjrzyjmy się jeszcze kostce. No i widać, to są te same kostki. Tak, także to jest stary, stary, dobry Dayan Zhanchi. Jak mi moje pudełko mówi, Dayan 5, dobra. I tutaj zwrócę waszą uwagę, że tu mamy logo magicznej kostki. Ten sklep niestety zawiesił swoją działalność. Bardzo lubiłem tam też kupować w swoim czasie, no topowy polski sklep. Jest to jedna z cenniejszych kostek, jakie, przynajmniej ja uważam, że to jest jedna z cenniejszych kostek, które posiadam. Chodzi fajnie i oryginalne dajanowe nalepki. Bardzo mnie to cieszy. I tu mamy odnowiony Dayan. No dobrze, mamy. To jest odnowiony Dayan. Ja się najpierw przyjrzę, co w nim jest takiego odnowionego. Co jest w nim innego? No niewiele. Oprócz tego, że mamy krawędź jest jednolita. Tutaj troszkę poszerzone różne stopki i tak dalej. Tak, ale jeżeli się zastanawiamy, co jest odmienionego, no to wydaje mi się, że widać, że niewiele. To znaczy klocek jest jednolity. No i tutaj delikatne modyfikacje końcówki. Tak, natomiast jeżeli przyjrzymy się narożnikom, a widać, mamy traki, szersza stopka, no i też jednolita stopka, jednolity odlew, bo tutaj mamy trójdzielny. I powiem szczerze, ja o tych kostkach nic nie wiem, to znaczy TengYuna miałem w ręku i to wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o tego nowego Dayana, czy Dayan 2000, Zhanchi 2018, nic o nim nie wiem. Oprócz tego, że ma takie ciemne kolory. No delikatnie tutaj, jak widać w świetle, błyszczy się. No tutaj są wgłębienia, delikatnie jakby zniszczony. Tak, ale to są takie charakterystyczne ślady zawsze na tych kostkach stickerless. No i troszkę jest tutaj smaru, przynajmniej tu się mi się z lewej strony wylało. O, i możemy sprawdzić jeszcze odcienie, ale odcienie fajne. Takie ciemniejsze. Ja lubię Fullbrighty, ale takie też mi nie przeszkadzają. Będę musiał zrobić trochę solwów na nim. Także to jest pierwsza, druga rzecz, dwa Dayany Zhanchi. Teraz Guhong. O, tu już widać odmianę. Pudełko wzbogacone.
Delikatnie. No, ale dobrze. I niech przy takiej wersji zostaną. Znaczy ja strasznie nie lubię tych takich pudełek wyszukanych. W sensie one wizualnie... Och, przepraszam. Wizualnie są fajne. Natomiast no ja wiem, że trochę kosztują pracy i tak dalej. I to jest taka praca niepotrzebna trochę. Dlatego, że no pudełko służy tylko raz. I lepiej jest zrobić pudełko takie, które możemy przechowywać. No, zupełnie. Tak, jeśli widzimy od razu, mamy inny rozmiar. Logo zostało to samo, ale rozmiar jest nieco inny, bardziej ostre krawędzie. Zresztą Guhong tym się charakteryzował i tutaj Zhanchi ma łagodniejsze krawędzie, czy takie ten. Jeżeli chodzi o kolory, też mamy, Guhong ma żywsze. To myślę, że zdecydowanie widać w tym porównaniu. O, i magnetyczny jest. Tu jest magnesik. O, widać. Takie traki jakby, ale takie charakterystyczne. Zupełnie inna stopka. Porównajmy to sobie ze starym Guhongiem. Tak, no jest różnica. To jest stary Guhong. To jest nowy Guhong. No. Dobra. O, poruszanie bardzo, bardzo ciekawe. No. Jeszcze sprawdźmy sobie te odcienie. No i też widać, no właśnie. <laughs> To są odcienie fluo, tak? Jeżeli tutaj są odcienie takie bright, no to to są fluo, takie zdecydowane fluo. Bardzo ładne, żywe kontrasty i taka trochę mniejsza kostka. Czy my coś mamy na pudełku? Jeżeli chodzi, oprócz tego, że to jest third generation M. Tak, możemy się domyślić, że tutaj są dwie wersje, kolorowa i czarna, czyli nie ma białej, czy tam primary i tak dalej, nie? Ale bardzo mi się podoba, bardzo dziękuję za tę kostkę i tutaj już widać, że jest dbałość o jakość, nie widzę żadnych rys na kostce. Tak, także mamy dwie, już trzy. Pora na gwóźdź programu, tak? Prawdopodobnie. No trochę się sfatygowało pudełko, ale wyskoczyło nam. O, i tutaj do tego Tengyuna to nawet dali takie coś. I w tym czymś są sprężyny. Super. Muszę poczytać, jak tam ludzie to używają. No i jest jakaś książeczka. Oj, full OLL, full PLL, tak mi to wygląda. I full F2L. Książeczka, jeżeli widzicie. Pudełko takie jak w Falku Powerze. Tak mi się przynajmniej kojarzy.
Super się rozerwało. No i mamy Tengyuna. Teng yun już jest też magnetyczny. Swoją drogą właśnie nie zajrzałem tutaj do magnesów. Wow, takie niby duże. Duże, ale małe. Trójki. W sensie to nie są mocne magnesy, to są 3 na 2. Tak to wyglądają. Czyli takie pierwsze wersje magnetyczne, przynajmniej ja robiłem falków w ten sposób. No dobrze, tutaj mamy Tengyuna, magnesy, magnesy, budowa. Już nie będę wyjmował tego z poprzedniego Dayana. Się już napatrzyliśmy. A taki Dayanowy właśnie. Wypustki, torpedki. I mam wrażenie, że to jest też Fulbright. Tak dla porównania. Guhong i Teng yun i one mają identyczne odcienie. Tak? I zauważmy, że Teng yun ma też tutaj taki kołnierz jak w Weilongach. Tak, to są identyczne odcienie, moim zdaniem. Tak, natomiast w porównaniu z zhanchi 2018, który jest Bright, no to jest duża różnica. Teng yun. Mięciutko chodzi. Bardzo ciekawa kostka. Bardzo ciekawy feeling. Znam ludzi, którzy są zachwyceni tą kostką, którzy bardzo ją lubią. No i prawdę mówiąc, tak, no i prawdę mówiąc, ja się nie dziwię. Bardzo mi się podoba ta kostka. Co mogę powiedzieć? Bardzo dziękuję Murkowi za te kostki. Bardzo są ciekawe. Jestem ich bardzo ciekaw, wszystkich tych trzech, to znaczy tej czwartej nie, bo ją znam, ale te trzy pozostałe jestem ich ciekaw. I co mogę powiedzieć, że no mają coś ciekawego w sobie. To nie są złe kostki, także pytanie czy zadanie też jest bardzo ciekawe, nie? Czy Dayan przegapił swój czas? No może wraca właśnie, to tak może jest i taką też miałem myśl, że być może w swoim czasie przegapili, ale teraz wracają z produktami, które są bardzo ciekawe. No i może tym optymistycznym akcentem zakończę. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Na razie, pa.